Witajcie, widzowie. Miałem nagrywać serię Sky Factory, ale jednak to jest dla mnie zbyt skomplikowane, jak połyskać niektóre materiały, więc po prostu jednak zmieniam serię i gramy i będzie teraz seria Minecraft Iluzja. Tak, znowu podkradam pod youtubera. Jeśli ktoś napisze od kogo, poda jego nazwę właściwą, od kogo podjumałem tą serię, to przypnę mu serduszko. Dobra. No nie, w sumie nie będę wam podpowiadać, bo od razu by się zgadli pod tej podpowiedzi. Cholera! Nie! No. Mamy pierwszego killa, więc super. Co? Klucz mam do miejsca, gdzie zginąłem. Aha. Okej. Cholera! Cholera! <laughs> Nie mam słów. Ojej. No świetnie. Jak ja tam teraz mam zejść niby? Do tego mojego grobu. O Jezu. O kurde. Źle jest. Jakie lagi! Dobra, zniszczmy sobie to. Ała, co to jest? Nie, dobra, trzeci kill już. Ja nie wiem. Ta seria będzie najgorszą serią, jaką mogłem nagrywać. Ale czego się nie robi dla widzów. Lagi jak cholera, ale co z tego, to jest dla widzów. Czekajcie, to wszystko sobie powyłączam, bo naprawdę lagi jak nie wiem. To wszystko laguje, więc to trzeba nie zapisuj, to trzeba wszystko sobie powyłączyć, bo jednak ja chcę tu normalnie nagrać wam serię, a nie... O, dobra jest, no to lecimy. O, już są mniejsze lagi na szczęście, nie, dobra, wykrakałem lagi jednak. Lagi się wkurzyły. Już, już, spokój. A właśnie, bo ja straciłem moje drewno. Co mam tryb ducha na 9 ten?
Dobra, uleczmy. Poczekajmy, jak się trochę uleczę. Dobra. Skoczmy tu, skopmy tą ziemię. I chodźmy teraz tu w dół, tak. Kurde, na tytanium, czy to to jest, natrafiłem. Okej, mam to. Wiecie co, ja sobie drewno od razu tu zrobię. Dobra, gąbka. Jakiś kamień. Kurde! Kurde, nie! Ta, jasne. Mhm. Świetnie. Nie mam słów, widzowie. Ta seria to najgorsze gówno będzie. Ale okej. Dobra, super rzeczy już mam naprawdę w ekwipunku. O, skrzynia w ogóle. Dobra, teraz sobie tu zejdę. Okej, chyba już wiem, jak to robić. Dobra, teraz to. O kurde! Ty, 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 ty. Ach, dobra, lecimy znowu. Będziesz to teraz tak ciągle puszczał? Nie, no, nie wiem, że... Nowe groby ciągle powstają, no. Ajajaj. Tam są książka z osiągnięciami. Ja muszę tam się dostać. Nie!
Powiem wam tak, widzowie. Jeśli pod tym filmem będzie 8 łapek, czyli wy wszyscy to obejrzycie, to dopiero wtedy robię kolejny odcinek z tej serii. Bo to jest wkurzająca seria. A wy się pewnie teraz ze mnie śmiejecie. No. Kurde, szkoda, że nie mam licznika śmierci. No i kolejny nagrywek powstał. Świetnie. Dobra. Jakiś slime block! A, może jednak nie. Powiem wam tak. Tam są diamenty i świetnie. Mhm. Zanim ja to je zdobędę, to minie kilka lat. Dobra, wiecie co, widzowie, mam, nie wiem, mam gdzieś tą książkę z osiągnięciami. Niepotrzebna mi. Dobra, pójdźmy tu! Dobra, tak. Tam widzę drewno, to się może przydać, to doskoczmy tam. Dobra, skopmy teraz te drewno. No i lag. Jak zawsze lagi, kurde. Dobra, skopmy to. Dobra. Jest. Nie, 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 please! Nienawidzę tej serii. Tak. Dobra. Jezu. Lećmy znowu. Jezu, ile ja teraz mam nagrobków. Dobra, lećmy, widzowie. Bez przedłużania lecimy po te... O kurde, ja nie wiedziałem, że te skrzynki opłaca się otwierać! Ty! Wow, tego się nie spodziewałem! Ej, to lecimy po skrzynki, widzowie. Gdzie kolejna skrzynka jakaś jest? No i lag jak zawsze, nie ma sprawy. Kurde, nie widzę na razie skrzynki, widzowie. Dobra, skopmy to. O, widzę skrzynkę! Lecimy po nią.
Dobra, mówcie mi. No, mówcie mi, parkour mistrz. No nie, znowu lag. Ojeju. Dobra, ta skrzynka. O, tu jest skrzynka. To świetnie. Nie, no skrzynka tam była. A, pusta. No, świetnie. Mhm. Tu jest czegoś spawner. Czego to jest? A, królików. Ciekawe, czy działa. O, kolejna skrzynia! Co to jest? Aha, to jest jakiś ten. Dobra. Teraz tak. My jesteśmy na poziomie mojej śmierci jednej w sumie. Ta, jasne, i z tymi lagami mam do niej dotrzeć. O, slime block, wiem, co zrobię. W takim razie biorę to. I teraz patrzcie. Mam 200 IQ plan. Tak, 200 IQ plan. A miałem już takie super itemy, a specjalnie musiałem coś wymyślić głupiego. O Jezu. Dobra, może żyjmy na razie na powierzchni tutaj, pięknie. O, skrzynia. No musiała być pusta. Fajnie, zniszczyłem drewno i nie dostałem drewna. No, no świetnie. O, dobra. Okej. Halo, odlaguj się, proszę. Dobra. Zniszczę teraz to. Teraz to. O kurde, dobra. Jest mój nagrobek! Rip Filipelo plus 123.
Potato seeds. Mhm. Aha, to niezłe, nieźle. I tam u góry jest mój kolejny grób. Nie mam słów. A ten? Gdzie jest? Który to? No kurde, jakie lagi są. No tam ten mi wystarczy, chociaż drewno odzyskałem. Dobra. No nie, no znowu lag! Tak, znowu, kurde. Dobra. Teraz kucamy. O, świetnie postawiłem to. A tam. A to jest to miejsce! Ty! Ty, to ja tu gdzieś z góry spadałem przecież. To mój grób jest gdzieś tam u góry. A, to jest ten. No ja tu powinienem. No ja tam zginąłem, dobra, ty. Nie! Nie, super. Juhu, kurde. Juhu. I znowu spadam tam. Ała, świetnie, czuję się jak w niebie. Co to jest? O i wywaliło grę. Nie, no, fajnie. Fajnie to mieć tyle grobów, żeby wywaliło grę. Mhm. Jezu, gra żyje jeszcze. Dajcie, ja coś muszę zmienić. O jeju. Czy ja mogę... Czekaj. Można to jakoś wyłączyć. O.
O, patrzcie, o, zrobimy tak. I nazwiemy to... No, o, proszę. Jeszcze ustawmy taki kolor, bo to mój ulubiony. I weźmy sobie save'my. O, widzicie? Super. I patrzcie. Oj. Halo? O. O Jezu. No i... Dobra, nie, widzowie, mam dość tej serii, wychodzimy. Koniec, koniec! Tak jak mówiłem, 8 łapek w górę i kolejny odcinek z tej serii. Żegnam. Mam dość.